Szanowni Państwo, dziś mija dziewiąty dzień strajku nauczycieli. W tym strajku setki tysięcy nauczycieli w całej Polsce protestują przeciwko wysokości ich płac, domagają się poważnych rozmów z rządem na temat swojej przyszłości, na temat swoich uposażeń. Dziś pani wicepremier Beata Szydło zapowiedziała zorganizowanie okrągłego stołu w sprawie potrzeb edukacyjnych, zwracając się również do opozycji, czy widząc potrzebę udziału w opozycji, opozycji w tym spotkaniu, w tym posiedzeniu. My jesteśmy gotowi, jesteśmy gotowi choćby teraz, choćby jutro usiąść do rozmów, które doprowadzą do zakończenia protestu nauczycieli, doprowadzą do podwyżek dla nauczycieli, takich, które będą odpowiadały ich aspiracjom i potrzebom. Nauczyciele zasługują na to, żeby ich postulaty zostały poważnie przez rząd potraktowane. Dlatego wzywamy pana premiera Morawieckiego, żeby takie spotkanie dotyczące postulatów nauczycieli odbyło się teraz, jak najszybciej, przed świętami Wielkiej Nocy. Tak, żeby te setki tysięcy nauczycieli, które dziś strajkują, które z niepokojem myślą o swojej przyszłości, mogły zakończyć ten protest, zakończyć porozumieniem z rządem, zakończyć ustaleniami dotyczącymi wysokości podwyżek i wrócić do swoich domów spokojnie, spędzając święta Wielkiej Nocy. My jako Platforma Obywatelska jesteśmy gotowi do tego, żeby w każdej chwili usiąść do stołu i rozmawiać o podwyżkach dla nauczycieli. Jeśli nasz udział może pomóc w szybkim zakończeniu tego sporu, jesteśmy do dyspozycji, jesteśmy gotowi, chcemy na ten temat rozmawiać i chcemy tych rozmów, by odbyły się jak najszybciej.
Dzisiaj najpilniejszym problemem jest rozwiązanie sprawy strajku i zagrożone są matury. I dlatego też trzeba szybko działać. To działanie musi być natychmiastowe. Nie możemy czekać po świętach, nie możemy czekać na, na to, aż w kancelarii premiera ktoś napisze zaproszenie. Ta, ten okrągły stół powinien się rozpocząć już dzisiaj, jak najszybciej i powinien się rozpocząć od y, y, dyskusji na temat postulatów nauczycieli, rozwiązania spraw płacowych. Jeżeli pani minister ma jedyne rozwiązanie na to, aby matury się odbyły i, i, i proponuje jedynie rodzicom dyskusję z dyrektorami, to widać, że nie ma żadnego rozwiązania. Widać, że pani minister nie wie, w jaki sposób zapewnić, zagwarantować spokojne podejście maturzystów do matury. Ja przypomnę, że jako opozycja przez cały czas, przez ostatnie trzy lata proponowaliśmy dyskusję na temat zmian w edukacji. Proponowaliśmy tą dyskusję w momencie, kiedy likwidowane były gimnazja. Proponowaliśmy tą dyskusję w momencie, kiedy zmieniana była podstawa programowa. Proponowaliśmy tą dyskusję, kiedy samorządy zostały same z wprowadzeniem deformy edukacji. Jako opozycja zgłosiliśmy wniosek o wysłuchanie publiczne trzydziestego listopada dwa tysiące szesnastego roku w sprawie likwidacji gimnazjów. Przypomnę również, że zostało zebranych prawie milion podpisów pod referendum. Chcieliśmy, aby w tej sprawie wypowiedzieli się rodzice. Wtedy rząd był głuchy na te wezwania, wtedy rząd nie chciał tej debaty, wtedy rząd mówił o tym, że sam najlepiej wie, jakie zmiany powinny zostać dokonane w systemie edukacji. A wczoraj premier z rozbrajającą szczerością powiedział, że trzeba reformować, głęboko reformować system edukacji po trzech latach reformowania tego systemu przez rząd. To wotum nieufności dla minister Zalewskiej to pokazanie, że Prawo i Sprawiedliwość nie poradziło sobie z edukacją, że Prawo i Sprawiedliwość spowodowało jedynie chaos i lęk rodziców, uczniów przed tym, co czeka ich w polskiej szkole. Dlatego jesteśmy gotowi do rozmów. Pierwszym punktem tym, tych rozmów powinny być płace nauczycieli, rozwiązanie tego dylematu, zakończenie strajku i te rozmowy powinny się odbyć jeszcze w Wielkim Tygodniu.
Co w sytuacji, jeśli do tych rozmów nie dojdzie, jeśli mowa o rozmowach płacowych nie zostaną te postulaty spełnione, czy nauczyciele powinni klasyfikować uczniów, czy ta forma protestu jest państwa, państwa zdaniem akceptowalna?
Na dzisiaj najszybciej trzeba usiąść do rozmów i rozwiązać ten problem. Rząd musi wykazać minimum dobrej woli. Nauczyciele podejmują te decyzje w szkołach i czekają na stanowisko rządu. Tutaj też nie może być tak, że minister Zalewska radzi tylko i wyłącznie rodzicom, aby rozmawiali z nauczycielami. Piłeczka leży po stronie rządu, to rząd musi siąść do rozmów i rozwiązać sprawę nauczycieli.
Dziękujemy bardzo. Jeśli nie ma więcej pytań, dziękujemy.